Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Jakub Wiącek i zapraszam Was na raport z kwatery dla Gentlemana. Dzisiaj jest dla mnie bardzo fajny raport, dlatego że od tygodnia, może jestem w połowie tygodnia, śpię w pracy teraz. Mam, mówię, że mam obóz sportowo-pracowy, dlatego że tutaj mam bardzo blisko Las Wolski, więc mam blisko, żeby robić treningi, a jednocześnie mogę, mam blisko do pracy, bo nie muszę dojeżdżać półtorej godziny, tak jak zazwyczaj, w jedną stronę. Nie muszę wracać, więc tak naprawdę mam bardzo dużo wolnego czasu. No i pierwotnie chciałem zagospodarować ten cały czas na pracę i w zasadzie dużo rzeczy już mi się udało nadrobić, ale też dochodzi taki czas koło powiedzmy dwudziestej pierwszej po wszystkim, kiedy już tak nie za bardzo mam co ze sobą zrobić. No i powiem wam, że spróbowałem sobie coś znaleźć na H B O Max, jakiś serial albo film do obejrzenia i przewertowałem wszystko, okazało się, że to, co miałem zobaczyć, to już zobaczyłem, nie znalazłem nic. Skończyło się na tym, że włączyłem ostatni sezon Gry o Tron, bo nie dokończyłem tego serialu. Zostawiłem sobie jakiś odcinek, tam było piętnaście minut do końca może, obejrzałem pięć minut i, i się znudziłem. Poszedłem robić zdjęcia produktowe Wellbear wtedy do fotografowni. No i tak nadszedł kolejny wieczór dzisiaj i też nie za bardzo wiedziałem, co mam ze sobą zrobić tak naprawdę. I zrobiłem głosowanie na Instagramie, czy nagrać raport z kwatery z nowościami. Ku mojej uciesze <laughs> zagłosowaliście, no tak, co mnie, co mnie bardzo cieszy i przyznam, że dodało mi takiej energii, że dobra, jakoś spożytkuję fajnie ten czas i przy okazji nadrobię jakieś takie zaległości, co tutaj, co tutaj się działo, co tutaj u nas jest w Dla Gentlemana. Także bardzo przyjemny raport dla mnie, bardzo mi się przyjemnie zaczyna i dziękuję wam, że mnie, że, że, że w ogóle chcecie oglądać, no bo to jest takie przyjemne. Tak, także pomyślałem sobie, że dzisiaj wam powiem o nowej marce, znaczy nowej, o marce, która już jest dla Gentlemana jakiś czas u nas w sklepie, ale chyba wam tego nigdy nie pokazywałem, albo może pokazałem jakoś, jakoś tak pobieżnie, a są naprawdę bardzo fajne rzeczy. Ta marka nazywa się Soap Szop. To jest marka, która jest taka rzemieślnicza. Trosze, to powiedziałbym, że coś podobnego do RareCrafta tak naprawdę, dlatego że... Dlaczego do RareCrafta? Dlatego, że to jest taka manufakturowa marka z duszą. To wszystko, co tam robią, to jest robione z taką, robione z fantazją, z polotem. I to mi się bardzo podoba, że, że, że ta marka nie zatraciła przez te lata, bo już jest kilka lat obe-, obecna na rynku. Nie będę mówił dokładnie, bo aż tak dokładnie nie śledzę, ale pamiętam, że raz się chyba spotkaliśmy na Ekotykach w Krakowie. Jak były targi, to było podczas kowida, wszyscy byliśmy w maskach. My byliśmy wtedy na pierwszych targach z RareCraftem wtedy. Mieliśmy bardzo, bardzo taką podstawową ofertę, taki, taki sam początek działalności, czyli głównie dużo rodzajów mydeł, no bo od, od mydeł tak naprawdę zaczynaliśmy, później dezodoranty i tego typu rzeczy. Mieliśmy bardzo, w porównaniu do tego, co mamy teraz, to mieliśmy dosłownie ułamek tej oferty, mieliśmy bardzo mało wtedy. I pamiętam, że były też Soap Shopy i tam sobie oglądaliśmy co tam różne, różne miejsca, co tam kto pokazuje. I właśnie Soap Shopy Wzbudziły takie zainteresowanie i później nawiązaliśmy współpracę, taką, że oferujemy też ich, sklep, ich produkty w Dla Gentlemana. I podoba mi się to, że, że jest fantazja w tym, w, w tym jak robią te, te olejki. Tutaj mam olejek Leszy i to jest takie ewidentne nawiązanie do, tutaj mam jeszcze kolejne, do Wiedźmina. No bo Leszy to przecież był ten taki straszny potwór w Wiedźminie trzy. Kto grał, to kojarzy. Gra zrobiła furorę, więc myślę, że wiele, wielu z Was zna to, to wszystko. Tutaj u nas w biurze to chyba wszyscy grali Wiedźmina. Niektórzy parę razy przechodzili tę historię. Ostatnio po reworku, kiedy zrobili patcha takiego, że Wiedźmin trzy ma nowe tekstury i dostał jakby upgrade grafiki. No, ja już przeszedłem trójkę całą, a zostały mi dodatki. Coś się nie mogę za te dodatki zabrać. Także jest wie... Aha, dobra, teraz zobaczyłem, że to nie jest Wiedźmin, tylko Wiedźmi, Wiedźmi olejek. No dobra, Wiedźmi olejek, olejek Leszy, no Leszy to jest ten, ten taki stwór. I zobaczcie, co to jest ciekawego. Po pierwsze, to wszystko jest zrobione w bardzo ładny i staranny sposób. Widać taką manufakturowość. Nie dość, że ta etykieta jest taka, to nie jest taka, taka, taka prosta byle jaka etykieta. Ktoś tutaj się napracował, zrobił tą, tą tu jakiś, jakiś róg tego Leszego, tutaj tą całą czaszkę. No wygląda to fajnie. Widać te takie znaki, znaki takie, hmm, takie słowiańskie, takie starosłowiańskie znaki. Tutaj sobie piszą daty, do kiedy można zużyć ręcznie, czyli to już nie jest tak, że są te etykiety tam robione jakoś, jakaś totalna masówka, tylko jest ta, ta ręczna manufakturowa robota. Zobaczcie, tutaj w tym akurat nic nie ma, ale przejdę dalej, to jeszcze wam coś pokażę. Tutaj ktoś jeszcze, zobaczcie, zawiązał sobie tą kokardkę, dodatek kolejny, żeby tutaj coś więcej, więcej powiedzieć, żeby zrobić jaką, jakiś taki klimacik tego, tego olejku. Niekiedy z daleka już słychać było jego gwizd lub pokrzykiwania. W kręgu upiorów i wilkołaków demonologia słowiańska. No, czy to jest taki jeszcze klimacik do tego. Tutaj zobaczyłem przed samym filmem, że jeszcze jest taka naklejka. My też dajemy te takie naklejki holograficzne na RareCrafcie, żeby była pewność, że nikt tego wcześniej nie dotykał, nie, nie wąchał, nie otwierał, nie maczał tam palca, nie, nie, nie odlał trochę, bo no, no wiecie, żeby, żeby była pewność po prostu, żebyście mieli pewność, jak kupujecie RareCrafty. I tutaj mamy napisane niemacane, czyli jeszcze jest taka nutka, nutka humoru w tym wszystkim. No, bardzo, bardzo doceniam, mi się to podoba i pomyślałem, że, że warto Wam powiedzieć, że takie coś mamy. Olejki są na dodatek w atrakcyjnej cenie, bo taka trzydziestka kosztuje czterdzieści dziewięć złotych. Czyli że to jest takie dwie trzecie ceny, rynkowej ceny tych takich olejków premium, tak to, tak, tak to ma określić. Czyli że, czyli że spoko, nie? Czyli że spoko. Kolejny olejek to jest Wiedźmi, olejek jesienny, ziołowe kadzidła, białe piżmo, jesienny las. Ja Wam od razu powiem, że nie wąchałem jeszcze tych olejków, także tutaj nie będę Wam nic mówił o tym zapachu. Trudno mi, to, trudno mi tutaj coś, jako, jakoś to określić. E, tylko wziąłem je po prostu z magazynu i sobie zaplanowałem, że właśnie Wam powiem o tym Soap Shopie.
Więc o zapachach się nie wypowiem, ale zobaczcie, tutaj znowu mamy, mamy tą kokardkę taką, kokardkę, mamy tą taką zawieszkę. Ta zawieszka to też nie jest na zwykłym sznurku, tylko ten sznurek wygląda jako taki, jak taki woskowany, fajny sznureczek. I w środku, w tym olejku, zobaczcie, coś pływa jeszcze. Mamy jeszcze jakiś dodatkowy artefakt w środku. O, może tak będziecie widzieć? Nie widzicie. Nawet, nawet mi ciężko jest tak, tak wypatrzeć, ale w środku mamy jeszcze jakiś kwiatek, czyli że do środka to nie dość, że tam gdzieś jest ususzone w tej pracowni, podejrzewam, wsadzają tam do środka, zalewają tym przygotowanym olejkiem. No, jest dużo tej takiej fajnej pracy, która, która buduje unikatowość tego, tego olejku. Także naprawdę, naprawdę mocno na plus. I tutaj jeszcze mamy kolejny olejek, epicki Gilgamesz. Nie znam do końca historii, może nie chciałbym tej historii wam przekręcić, ale Marcin tutaj mi powiedział, że tutaj, że ten olejek wymyślił, kurczę, może się mylę, może to w ogóle tak nie jest, ale wam tylko powie, powiem, co sam usłyszałem, że ten olejek wymyśliła strona informatyczna zespołu Soap Szop, czyli tam jest y, mężczyzna i kobieta, czy, czy może jest więcej niż jedna kobieta, ale wiem, że na pewno jest ten mężczyzna i strona informatyczna wymyśliła sobie ten olejek do brody i dlatego jest taki, widzicie, epicki, epicki Gilgamesz. No widać tego gościa, który, który wygląda jak taki, wygląda jak taki nie Bóg, ale jak taka ta, ta rzeźba. Mam tą konkretną rzeźbę w głowie, ale nie potrafię jej opisać. No może, może znajdę i napiszę. Że ma się taki, taki męski, wielka broda, tutaj te włosy. No wygląda fajnie, wygląda fajnie. Zapach tutaj mamy drewno sandałowe, las cedrowy i skóra. Tutaj podejrzewam, że, że nie ma już żadnego kwiatka w środku, no bo gdyby był, to na pewno by dali przeźroczystą butelkę, żebyśmy to mogli zobaczyć. Także to już jest kolejny Gilgamesz. I na sam koniec mam czwarty olejek i to już jest czarodziejski olejek do ciała Jen. O co tutaj chodzi? Oczywiście chodzi o Yennefer z Wenderger, Wend, Vengerbergu, Wenderburgu, no wiecie, no Yennefer tą Geralta, w którym Geralt, w której Geralt się zakochał. No i co mamy, co tutaj mamy? No pierwsze to jest to nawiązanie, nawiązanie do tej jaskółki. Drugie to mamy na, na nawiązanie do bzu, Agreste de Bes, no bo Agreste de Bes to są te, to są Agreste de Bes tworzyły e, ulubione perfumy Yennefer. No to tutaj, no, no, no wiadomo, o co chodzi. Jeśli ktoś lubi takie smaczki, sobie je wychwyci. Tutaj oczywiście mamy to tak naprawdę podane na tacy. Nie trzeba specjalnie się głowić, zastanawiać. Kto czytał Wiedźmina, ten, ten od razu sobie tutaj obczai, o co chodzi. Ale Marcin mi też powiedział, że ten olejek cieszy się bardzo dużą popularnością wśród kobiet. No i się spóźniłem, bo dzisiaj są walentynki i powinienem był nagrać wam to tydzień temu i powiedzieć, że jeśli chcecie prezent na walentynki dla swojej piękniejszej połówki, to że to by się świetnie nadało. Zobaczcie, tutaj oprócz samego olejku mamy taki złoty brokat, barwnik, który właśnie sprawia, zamieszam go trochę, zamieszam go, bo teraz, o, zobaczcie, zobaczcie, zaraz go, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
I on sprawi, o już, zobaczcie, już to lepiej wygląda. I on sprawi, że kiedy się kobieta posmaruje tym olejkiem, to ta skóra się będzie dodatkowo mieniła. I znam ten efekt dlatego, że moja ukochana również używa kosmetyku, bardzo lubi, szczególnie w lecie. Taki, taki kosmetyk, który zostawia taki... To nie jest taki połysk jak, jak po jakimś oleju czy coś. To w ogóle nie o to chodzi. Tylko takie właśnie małe drobinki i te drobinki sprawiają, że to... Żebyście nie pomyśleli, że to jest takie, że, że to się jakoś mocno odbija. To są takie, takie drobne, subtelne, subtelne, drobne cząsteczki, których nie jest wiele, ale które sprawiają, że kiedy się właśnie rzuci okiem na, na gładką, piękną skórę w tym, w tym blasku słońca, to to się tak fajnie mieni, tak fajnie podkreśla. To jest taki delikatny efekt, ale robi super robotę. Więc ten olejek Jen, podejrzewam, że pachnie, pachnie jak bez i agres, no to by się zgadza, zgadzało. No i to jest czarodziejski olejek do ciała. No coś dla, coś dla kobiety. No, to myślę, że jako, jak na, jako na takie wprowadzenie Soap Shopu, Soap Shopu, Sho Shopu na, e, na dla Gentlemana, albo żeby was zapoznać z tą marką, no to bardzo fajnie, bardzo fajne cztery produkty i znalazło się też coś dla kobiet. Także to jest sam początek. Aha, no i e, żeby, od razu właśnie chciałem wam powiedzieć, bo patrząc na Leszego, patrząc na Leszego, który jest właśnie takim, takim trochę potworem, no tutaj nawet, to od razu sobie przypomnę, żebyście sobie później nie pomyśleli, że, że w Rarecrafcie czymś takim się wzorowaliśmy, a już od dawna mamy gotowy, znaczy projekt jeszcze nie jest gotowy, ale całą koncepcję nowej linii Rarecraftowej, gdzie chcemy zrobić naszego rysia Rarecraftowego w nowej odsłonie, no bo już mamy rysia w odsłonie nawigatorskiej, gdzie jest tym potworem z morza, mamy w wersji entropicznej, gdzie co prawda nie widać, że to jest ryś, ale to jest ryś kosmonauta, mamy w wersji tortugowej, czyli pirackiej, gdzie mamy rysia pirata. Teraz za parę miesięcy, o za parę, bardzo szybko tak naprawdę, będzie premiera nowej linii takiej letniej, z takim letnim zapachem, mm, mega dobrym. I to jest linia, nie będę wam zdradzał za dużo, ale to będzie ryś w kolejnej odsłonie. I później mamy już gotowy pomysł na linię, gdzie nasz ryś będzie wcieli się w takiego złowieszczego potwora. I te, kiedy myślałem nad tą linią i myślałem sobie nad tą całą koncepcją, to najbardziej mi się kojarzył klimat Wiedźmina dwa, gdzie w pierwszym, w pierwszym akcie, jeśli dobrze pamiętam, na koniec pierwszego aktu była taka walka, e, walka w nocy e, z wilkołakami. To było w takiej, e, w takiej To było w wiosce, dookoła się palił ogień wszędzie, trzeba było walczyć z tym, z tymi wilkami. To mi się tak właśnie tak kojarzyło, żeby zrobić ten zapach, gdzie mamy zapach takich, takiej trochę spalenizny, ale on ma w sobie coś takiego intrygującego, że to nie jest takie, wiecie, że tam dym, dym czy coś, tylko to jest taki bardzo, bardzo ciekawy zapach, taki, który wciąga. I chcieliśmy właśnie od tego zapachu bardzo nietypowego zrobić, zrobić tą ilustrację, która pokaże teraz naszego, naszego Rysia Rarecraftowego w tej odsłonie takiej groźnej, takiej trochę strasznej, takiej, wiecie, więc ach, aż mam ciarki, jak o tym myślę, bo sobie przypominam tą całą koncepcję i to mnie tak, to mnie tak bardzo, to mnie, wiecie, to, to mnie jara tak naprawdę, jak jest taki, taki pomysł, cała koncepcja, to się rodzi. Później to wszystko tam dopracowujemy i w końcu wychodzi ten, ten efekt finalny, który często jest, jest, no, jest niesamowity. Tak jak no, z nawigatorem. Najbardziej lubię chyba nawigatora ja osobiście. Nawigator jest, jest mega dobry, ale to, co się, to, co się szykuje za niedługo, to yy, nasz, nasz ilustrator, a ilustrator Liskula mówi, Alek, że najbardziej się jara tą nową ilustracją i powiedział, że, że uważa, że to przebije wszystko, co dla nas zrobił do tej pory. Więc oczekiwania są ogromne. Są ogromne. Już, już wiem, jak to wygląda oczywiście, bo widziałem od pierwszej koncepcji, od pierwszego szkicu. Widzę, jak przebiega proces, jak, jak to cały czas się rozwija. No i ja się zgadzam, że wygląda to mega. O, Rubens tam coś, coś szczeka. Dobra, idąc dalej, powiem Wam jeszcze o nowościach Captain Fawcett. Dzisiaj na Instagramie Wam pokazywałem, że, że przyszła nam nowa dostawa z nowymi produktami. Nowe produkty to jest puder do włosów, który jutro będzie dostępny dla Gentlemana. No tak, no puder do włosów, no tak, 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 tak się to mówi. Czyli taki do, do stylizacji, do fryzur Messi. Jutro będzie dostępny, albo jeśli już oglądacie jutro, to dziś jest dostępny. A druga rzecz to jest odżywka do włosów Captain Fawcett. I o ile pokazałem Wam to jeszcze na Instagramie, to teraz byłem na dole na magazynie i szukałem wszędzie w, w całym tym dziale, gdzie mamy Fawcetta i po prostu go nie znalazłem, więc wam tego dzisiaj nie pokażę, ale może jutro nagram. Tymczasem Wam pokażę, co mamy innego z Captain Fawcett, co już było wcześniej dostępne, ale się tak szybko wyprzedało, że Wam nie byłem w stanie pokazać. Pierwsze to jest zawieszka do kluczy. Nothing else comes close. Tak wygląda z jednej strony, tak wygląda z drugiej strony. Nie wiem, jaka jest cena, bo sobie nie sprawdziłem, a komputer już mam tutaj monitor przesunięty, żeby to się wszystko zmieściło, więc nawet teraz tego nie sprawdzę. To jest ewidentnie dla, dla fanów marki nic więcej, bo podejrzewam, że cena będzie pewnie około pięćdziesiąt złotych. Na pewno na plus, jeśli już, jeśli już rozważamy taki produkt, no to na plus jest to, że ta, tak jak widzicie, ta, to kółko, to kółko jest mocne i nie wygląda na takie, które się rozwali raz, dwa, tylko takie, które utrzyma, utrzyma klucze w ryzach. A dlatego mówię, że to jest, że to może, że to jest ważne, bo wam pokażę moje klucze. To są moje klucze do samochodu.
I to jest, to jest moje kółko, które ja mam. I już mi się zdarzyło, że mi się po prostu, o, widzicie? Pliup. Już moment. Już mi się zdarzyło, że zgubiłem akurat klucz od bramy. No więc y, będę musiał sobie coś takiego zrobić. Akurat to jest dość długie i będzie pewnie przeszkadzało w kieszeniach. No ale coś, coś trzeba zrobić. Także to jest ta, ta, ta pierwsza rzecz. Kółko do kluczy z zawieszką. A druga to jest ten bottle opener. Ja wam wspominałem na raporcie z kwatery którymś, że mamy, będziemy mieć takie coś, że mieliśmy, ale też się wyprzedało, więc nie mogłem tego przynieść. No i teraz to mam. To się tak przykręca. Już wyciągnąłem sobie wcześniej z opakowania. Mamy od razu wkręty, żeby to zamontować. To jest też w tym kolorze takiego, takim trochę miedzianym. Więc wkręty, wszystko od razu jest cały komplet. To przychodzi w takim woreczku, jeszcze woreczku foliowym, ale wyciągnąłem to z woreczka foliowego, żeby wam tutaj nie, nie szeleścić. No i cóż, no tutaj możemy... Aha, to się tą... Nie. Tak, tak się montuje. No i tutaj sobie wsadzamy tą butelkę i otwieramy. Myślę, że no, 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 no spoko gadżet. Jeśli ktoś często sobie pije jakąś kolę, na przykład z butelki, albo do barbershopu, który oferuje usługi barberskie, fryzjerskie i przy okazji, i przy okazji serwują jakieś właśnie jakieś, nie, ja wiem, lemoniady, no to, no to spoko, no bo to zawsze taki gadżecik, a wiecie, diabeł tkwi w, szczegóło, w szczegółach i to właśnie takie szczegóły budują cały klimat, więc to jak najbardziej pasuje, szczególnie jeśli barbershop ma jeszcze tą taką gumową matę na, na nożyczki, cały sprzęt, która też jest Captain Fawcett, miałby to, miałby tam jakąś taki, nie wiem, jest też taka, taka puszka kwadratowa, którą się na ścianę daje, no to wszystko razem robi komplet i rzeczywiście wtedy taki lokal nabiera charakteru. No więc to jest taki drugi dodatek, który mamy. Z kolejnych spraw nadchodzą olejki sto mililitrów RareCraft. Wreszcie po paru latach samych trzydziestek, a później dziesiątek. Nadchodzą, nadchodzą setki i właśnie chciałem powiedzieć, jak tutaj u nas to wygląda. Dostaliśmy wydruk próbny. Nigdy wam czegoś takiego nie pokazywałem, albo sobie przynajmniej nie przypominam, więc wam pokażę. Zobaczcie. Tutaj mamy wydruk próbny olejków. Koniak, Heavyweight, Golden Fleece, Legendy Rocka, Trophy. To, to jest pierwsze pięć y, zapachów, ale jeszcze idzie do nas kolejny wydruk próbny, gdzie mamy Nawigatora, Tortugę, y, Nawigatora, Tortugę i Entropię. No i cóż, no tak to tutaj wygląda. Okazuje się, że dobrze zrobiliśmy wydruk próbny, bo te wszystkie folie są na złych parametrach i nie są takie, jak chcieliśmy, więc będą zmiany. Dlatego y, pamiętajcie, jeśli będziecie sobie kiedyś robić coś swojego, jakiekolwiek produkty, to, y, Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Dajcie sobie trochę więcej czasu na to, nie trzymajcie się jakiegoś deadline'u na siłę, lepiej na spokojnie przypilnować. Takie wydruki też są dobre, dlatego że często jak się sprawdza na, na monitorach, czy na iPadach, czy na czymkolwiek produkty, to jest taki błąd poznawczy, że się patrzy na to samo tyle razy, po prostu tyle, tyle, może nie, że godzin, ale tyle minut, tyle razy się to otwiera, zamyka, sprawdza po jednej rzeczy, że, że bardzo łatwo jest o to, żeby umknął nam jakiś błąd. A kiedy już mamy takie coś na papierze, to, dobre, to jest dobry moment, żeby sobie jeszcze raz sprawdzić, czy nie ma jakichś literówek, czy czegoś nie brakuje, czy kod kreskowy się zgadza. Podpowiem konkurencji, która ostatnio wypuściła produkty z, ze źle zrobionymi kodami kreskowymi, że dobrze sobie zrobić wydruk próbny i zeskanować skanerem po prostu. No i wtedy mamy pewność, że rzeczywiście ten kod kreskowy działa. Jeszcze jak mówimy o kodach kreskowych i odnośnie tutaj tej konkurencji, to pamiętajcie, że przy kodzie kreskowym, to jest bardzo istotne, nie możemy odwrócić kolorów. Czyli nie możemy zrobić tak, że jeśli mamy czarne opakowanie, tutaj by to pasowało, zobaczcie, na legendy, na Legendy Rocka i na koniak. Pasowałoby zrobić tak, żeby to czarne rozciągnąć na całość i zrobić biały napis, data minimalnej trwałości i biały kod kreskowy. Ale biały kod kreskowy nie będzie czytany przez czytniki, więc kod kreskowy zawsze musi być, zawsze musi być czarny, ale jedyne, co możemy zmienić, to możemy dać tło, czyli poddruk pod kod kreskowy w innym kolorze, który będzie jasny, tak żeby kod się odróżniał. Czyli możemy zrobić jakiś kremowy, możemy jakiś nawet brązowy zrobić, nie? Tylko żeby kod sam był w kolorze czarnym. Także nadchodzą olejki setki, nie mogę się doczekać, myślę, że będą niedługo. No czekamy jeszcze na kolejne wydruki e, nawigatorów reszty, no i, no i tych wszystkich w tej, w tej nowej wersji. Także no, już trochę wam opowiedziałem tych nowości. Rozległy się robi ten raport z kwatery, ale dopóki no, są tematy, to jest o czym mówić. Szczególnie, że myślę, że takie ciekawe rzeczy. Z innych spraw <clears throat> to zapisałem się na kolejny ultramaraton. Teraz doszliśmy już do takiej prywaty trochę, nie? Takiej prywaty. Zapisałem się na kolejny ultramaraton dzisiaj, dlatego też o tym mówię, no bo to jest sprawa z dzisiaj. To jest sześćdziesiąt pięć kilometrów plus w Bieszczadach, Ultrabies to się nazywa. Mamy tam dwa tysiące osiemset, dwa tysiące osiemset metrów łącznych przewyższeń, czyli tak jakby pionowo w górę biec dwa tysiące osiemset metrów ponad. W porównaniu do Ultra Łemkowyny, którą biegłem niespełna pół roku temu, no to to będzie krótszy dystans, o jakieś sześć siedem kilometrów, bo tam miałem chyba siedemdziesiąt jeden i pół ostatecznie, tu będzie sześćdziesiąt pięć z hakiem, ale będzie więcej przewyższeń, czyli będzie bardziej stromo do góry i bardziej stromo w dół. Jest to w niedaleko jakiegoś jeziora jeszcze, no wygląda ładnie, także troszkę jestem taki już podekscytowany samym tym, że, że już się zapisałem i zaczyna się trening pod to. Będzie to na początku maja, czyli tak naprawdę nie, niewiele po maratonie w Krakowie, który będę biegł, więc będzie trochę mało czasu na regenerację.
Ale powinno się udać. A mówię o tym dlatego, że dzisiaj też rozpocząłem sobie suplementację naszą ashwagandą Wellbear i cieszy mnie to, no, no bo wcześniej nie mogłem otworzyć, znaczy nie mogłem, no mogłem, ale później bym nie miał jak zrobić fotografii wszystkiego, więc tak naprawdę u siebie tutaj mam tylko po sztuce wszystkich produktów, po to, żeby to obfotografować, żeby zobaczyć, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej, ale żadnych nie można było otworzyć. A to jest pierwsze opakowanie ashwagandy, gdzie, gdzie będę jadł tą ashwagandę innej marki niż do tej pory, bo do tej pory suplementowałem się ashwagandą Olimpa, która zresztą jest bardzo droga, ale z tego względu, że nie mam zbyt dużych, zbyt, zbyt dużego zaufania do marek, które produkują suplementy. Być może część z Was kojarzy aferę z zeszłego roku, chyba kiedy się okazało, że kreatyna jednej z największych marek w Polsce była zanieczyszczona chyba, chyba rtęcią albo czymś takim, jakimś metalem ciężkim. No i oczywiście się to wszystko rozmyło, ale no ktoś, kto to jadł, no to wiecie, no problem, nie? Więc ja wychodzę z założenia, że, że jeśli już, już jeść jakieś suplementy czy witaminy i tak dalej, to żeby to było sprawdzone. I, i, i uważałem, że Olimp jest taki sprawdzony i sobie właśnie jadłem. I mam multiwitaminy Olimpu, jeszcze kończę, ashwagandę skończyłem, Rhodiola rosea, tak samo kreatynę. A że dzięki temu, że robimy teraz nasze, naszą własną markę i mamy te certyfikowane surowce, które są w środku i sami wiemy, co jest w środku, no to śmiało można się suplementować. No i mogę powiedzieć, że właśnie rozpocząłem suplementację pod ten nowy bieg ULTRA i to jest takie, to też jest właśnie takie fajne, że już nie trzeba brać, wiecie, cudzych, cudzych produktów, tylko sami zrobiliśmy coś od początku do końca dobrego i to też jest takie naprawdę bardzo budujące. O, zobaczcie, jak to, jak to nam tutaj wygląda. Mamy takie zamknięcie, to już jest otwarte, o. Widzicie? Już sobie to otwierałem. Tak wyglądają te, te ashwagandy. Każda kapsułka ma sześćset miligramów ashwagandy. Jest standaryzowana na dziewięć procent witanolidów, bo witanolidy to są dokładnie te, to jest dokładnie ta substancja, która, o, czuję tą ashwagandę już. Wysypałem teraz i, i ten zapaszek ashwagandy od razu wyleciał. Więc witanolidy to jest ta substancja czynna, na, na której nam zależy, bo to jest właśnie, to ona odpowiada za, za działanie ashwagandy. I jeśli mamy właśnie standaryzowany ekstrakt, to jak tutaj, to wiadomo, że jest dokładnie dziewięć procent witanolidów, bo da się też kupić tani materiał, tanią ashwagandę, która kosztuje wielokrotnie mniej i też upychać po sześćset miligramów na kapsułkę, tylko że tych witanolidów tam może być na przykład jeden procent. I wiecie, co z tego, że będzie kosztowało parę złotych mniej takie opakowanie, jak no ktoś, konsument się, który nie jest świadomy, da się nabrać po prostu. Da się nabrać i powie tak, o tu ashwagandha sześćset, tu ashwagandha sześćset, kupi tańszą i się okaże, że witanolidów tam nie jest to zmierzone i to jest jakieś, jakiś, z jakiegoś, wiecie, no, z, z taniego surowca, który, który nie będzie działał tak, jak powinien. No więc, dobra, to sobie Powsypuję sobie to, to za chwilę. No. Także to jest taki, taka osta- taki ostatni temat na dzisiaj, żeby już jeszcze bardziej się nie rozwlekać z tym raportem z kwatery. <clears throat> Teraz sobie odpalę YouTube'a, pewnie kanał Zero, nie wiem, czy oglądacie, ale to, co zrobił Stanowski, to jest mistrzostwo świata. Wczoraj do, do zasypiania odpaliłem tą rozmowę dwóch, rozmowę generała, albo może dwóch generałów, już nie pamiętam. I sobie słuchałem z zaciekawieniem i zmusiło mnie YouTube do wykupienia YouTube'a Premium. Także kupiłem YouTube Premium, żeby było po pierwsze bez reklam, no bo adblocki już nie działają i reklam jest tak, tak strasznie dużo na YouTubie, że ja nie byłem tego w ogóle świadomy. Przecież tego się, nic się nie da oglądać na YouTubie tak naprawdę. Tyle jest reklam, że nie da się obejrzeć dziesięć minut czegokolwiek. No więc kupiłem tego, to YouTube Premium. Reklam nie ma, da się, da się włączyć na telefonie i, i jakby zablokować ekran, działa. No także, także spoko. Zaraz sobie odpalę właśnie YouTube'a, zobaczę, co tam było ciekawego na, na kanale Zero i będę obrabiał ten film, żeby wam go wrzucić. No, Stanowski zrobił naprawdę nową telewizję i to interesującą telewizję, jakościową. Myślę, że to naprawdę świetny ruch, ale no, trzeba mieć pomysł, żeby takie coś zrobić, trochę odwagi. Na pewno trzeba mieć zasoby bardzo wyso- bardzo duże, no bo Stanowski to nie dość, że sam jest tam multimilioner, tak naprawdę to jeszcze ma całe know-how, bo skoro sam już wcześniej budował tą telewizję, no to wiedział, od czego rozpocząć, miał już ludzi, którzy to wszystko robią, przynajmniej to takie zaplecze. No ale nie mówię oczywiście tego po to, żeby jakoś tam odjąć Stanowskiemu, że tam coś zrobił, tylko właśnie patrzę z takim, z takim podziwem, nie? Że ogarnął tak jak trzeba, no i sam, sam sobie teraz odpalę do obrabiania filmu, no i zobaczymy, może się uda jeszcze dzisiaj wrzucić, jak nie, to, to jutro. Także tym miłym akcentem jeszcze, może miłym akcentem, chciałbym wam podziękować, że za wsparcie tutaj dla dżentelmeńskie, że się odzywacie na Instagramie i nie tylko, że zostawiacie komentarze, że, że jest z wami bardzo, bardzo fajny, normalny kontakt, że kiedy coś się dzieje, no miałem wczoraj taką, taką sytuację z jednym z klientów, że mówię z klientów, a my tam dobrze wiemy między sobą, prawda, o, o kogo chodzi, znaczy z, z tą osobą, ale nie chcę tutaj wymieniać z imienia nazwiska, że mało jest takich, znaczy hmm, nie chcę, żeby to tam źle zabrzmiało, ale doszła paczka, która była y, z uszkodzonym produktem. Kurier musiał ewidentnie naprawdę mocno rzucić tą paczką albo na niej stanąć, no nie wiem, ale bo staramy się pakować pancernie wszystko, ale no, nie da się zabezpieczyć przed tam każdą rzeczą. Była łamana pompka. No, no i ten pan mi wysłał mi informację na Instagramie, że właśnie takie coś miało miejsce. No, przeprosiłem, powiedziałem, że, że doślemy, ale on od razu się odezwał, że, że nie, że nie trzeba, nie ma żadnego problemu, dlatego że on ma taki sam produkt u siebie w domu, który mu się skończył i sobie po prostu przełoży tą, tą, tą zakrętkę do nowego opakowania i że się nic nie stało. No i tak wiecie, to jest takie, taki powrót do normalności, no bo zazwyczaj to tam jakieś tam, o, jakieś tam kłopociki się robią, nie? A tutaj jest takie, takie podejście, sobie chwilę tam pogadaliśmy i ostatecznie cała rozmowa była taka, taka na plus, że, że ja skończyłem z uśmiechem, mam nadzieję, że, że pan też, nie? Że pan też. <laughs> Więc spoko, no, to taka, taka jeszcze rzecz mnie spotkała wczoraj wieczorem. Nie wiem, dlaczego o tym mówię, bo coś tam, gdzieś moje myśli już chyba powędrowały za daleko. Aha, mówiłem o tym, że tak naprawdę nagrałem ten odcinek dlatego, że, yy, że daliście to wsparcie, żeby nagrać. Także dziękuję wam uprzejmie. Tymczasem życzę wam udanego wieczoru albo udanego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.